Odmiana z roku na rok, zwłaszcza po wybuchu wojny i wzrostu tych cen nawozów, ona zyskuje na popularności. W Niemczech, z tego co wiem, jest numer 1 odmianą w grupie E. My to też zauważyliśmy, że właśnie zwiększa się popyt na nią, bo rolnicy szukają alternatyw dla tych drogich nawozów. Różnica między cenami pszenicy paszowej czy konsumpcyjnej, tej słabszej 12,5 a 14 są duże i to się opłaci bardziej robić coś lepszego, a nawet uzyskać mniejszy plon.
To jest właśnie bardzo duży atut odmiany, która łączy łatwość uprawy, wierność i stabilność plonowania i dodatkowo jeszcze wysoką jakość.
Jest jednym z najlepszych rolników w regionie. Szymon Łuczak z miejscowości Jacewo. Pan Szymon współpracuje z firmą RAGT, ponieważ prowadzi gospodarstwo nasienne.
Znajdujemy się w rodzinnej grupie producenckiej Agrade w Jacewie. Początki to tutaj są praktycznie od mojego pradziadka. Niedawno odchodziliśmy stulecie gospodarstwa. W tej lokalizacji zajmujemy się produkcją zbóż, rzepaku, kukurydzy i ostatnio też od około 7 lat buraków cukrowych. W innej lokalizacji siostra wraz z szwagrem zajmuje się uprawą warzyw. W tej chwili głównie cebuli, ziemniaków i groszku zielonego. A tutaj zajmujemy się oprócz tej produkcji, co wymieniłem, także przetwarzaniem zbóż. Tak? Skupujemy kukurydzę mokrą, głównie ją suszymy, skupujemy też inne zboża i rzepak. No i zajmujemy się też reprodukcją kwalifikowanego materiału siewnego, zarówno dla firm współpracujących, jak i dla rolników indywidualnych i dla członków naszej grupy.
Od jakiego areału zaczynali Państwo?
Początkowo było 10 hektarów, w tej chwili ta reprodukcja sięga 70 hektarów, a nasi członkowie uprawiają znacznie więcej odmiany, jak tej odmiany, która później trafia do naszego skupu i często służy nam jako polepszenie materiału, który przywożą nam rolnicy, tak, bo przywiozą nam pszenicę, która na przykład brakuje gęstości białka i dzięki temu, że mamy tą pszenicę od naszych członków o lepszych parametrach, możemy to uszlachetnić, że tak powiem, i sprzedać do portu gdzieś tam na eksport, spełniając te parametry wymagania odbiorców naszych, nie, które są bardzo wysokie. Robimy głównie pszenicę ozimą, tak, i tutaj ta współpraca jest z firmą RAGT, bo od kilku lat zauważyliśmy, że to jest wiodąca firma na rynku polskim, jeżeli chodzi o Pszenicę ozimą. Ma, trzeba powiedzieć, najlepsze odmiany, tak? Jakakolwiek do nas odmiana nie trafia do reprodukcji, ona jest na bardzo wysokim poziomie. No i tam ogólnie top najlepszych odmian, najwyżej plonujących, to jest w tej chwili w rejestrach, to są odmiany RAGT-a w Polsce, nie?
Kiedy ta współpraca się zaczęła i od czego się zaczęła?
Zaczęła się pewnie z 10 lat temu. Wcześniej mój tata zajmował się reprodukcją początkowo nasion, warzyw, ziół też. Mówimy o 30 lat temu powiedzmy. Później jak gospodarstwo powiększył, zajmował się reprodukcją zbóż, czyli to mniej więcej co my robimy. My w tej chwili wyspecjalizowaliśmy się głównie w pszenicy, ze względu, żeby to robić dobrze, nie chcemy robić zbyt wielu gatunków, zbyt wielu odmian. Specjalizujemy się głównie w pszenicy ozimej i jarej. Robimy zarówno reprodukcję materiału bazowego, tutaj już tylko dla firmy RAGT.
Na jakiej odmianie, na jakich odmianach bazują Państwo?
Tutaj odmiana Bilans, około 5 lat robimy odmianę Ponticus, którą rozprowadzamy w tym rejonie. Początkowo mieliśmy pewne obawy, bo to odmiana jest z grupy E, czyli elitarnej, mało popularna w Polsce. W Polsce była taka tendencja, że rolnicy często kupowali odmianę paszową z grupy C czy B i mówili, że tam zasieją dużo azotu na trzecią dawkę i tak i tak sobie zrobią to białko czy gluten i będą mieli te parametry. To się sprawdzało ileś lat temu, ale w tej chwili przy braku opadów stosowanie dużego nawożenia na trzecią dawkę często jest utrudnione, a nawet niemożliwe, nieefektywne, więc szuka się innych rozwiązań, żeby te parametry były i najlepiej jak one są zakodowane w tej odmiany i nie trzeba stosować tyle nawożenia. Więc ta odmiana z roku na rok, zwłaszcza po wybuchu wojny i wzrostu tych cen nawozów, ona zyskuje na popularności. W Niemczech, z tego co wiem, jest numer jeden odmianą w grupie E. My to też zauważyliśmy, że właśnie zwiększa się popyt na nią, bo rolnicy szukają alternatyw dla tych drogich nawozów. Tak? Tutaj już jest zakodowana, te parametry ona ma zakodowane i nawet przy niższym nawożeniu to ona też będzie tą pszenicą konsumpcyjną, tak? A przy dobrym nawożeniu ona jest w stanie uzyskać tam 14 białka, mieć parametry już takie wyższe i można uzyskać wyższą cenę. No a w tym bieżącym sezonie i poprzednim też różnica między cenami pszenicy paszowej czy konsumpcyjnej, tej słabszej 12,5 a 14 są duże i to się opłaci bardziej robić coś lepszego, a nawet uzyskać mniejszy plon. Ale ta różnica w plonie nie jest aż tak duża, czasami nawet jest, Ponticus potrafi plonować wyżej niż inne odmiany, także my to rozwijamy i to jest jakby wiodąca odmiana, nie?
W tym roku jesteśmy w stanie spełnić te wszystkie parametry, bo żniwa nam się przesuwają w czasie, pojawiły się opady deszczu, to niestety niekorzystnie wpływa na większość roślin.
W tym roku to tak pojawia się duża, duża niepewność co do tego, nie? Prawdopodobnie u nas, jeżeli chodzi o pszenicę, Żniwa nie rozpoczną się w lipcu, bo jeszcze w tej chwili w miejscach, gdzie było trochę więcej wilgoci, pszenica jest zielona, tak? A w tej chwili prognozy mówią o temperaturach takich, jak mamy dzisiaj i codziennie praktycznie pada, więc będzie to problem, nie? I problem dla branży nasiennej też, bo będziemy mieli późno, tak? A później się skróci nam ten okres, który mamy przy wyczyszczenie i zaprawienie tego towaru, więc trudny sezon, jeżeli chodzi o nasiennictwo się szykuje. No, na razie to się martwimy w ogóle, żeby zebrać to i żeby to spełniało te parametry, kiełkowało i tak dalej. No, miejmy nadzieję, że wszystkie pszenice nam stoją, tak? Czyli nie doszło do wylegania, co by było już tam strasznym, zdyskwalifikowałoby jako nasienne. Mamy te dobre stanowisko, od tego trzeba zacząć, bo siejemy te pszenice nasienne na stanowiskach po cebuli i po groszku. I w razie potrzeby jest też możliwość nawadniania, aczkolwiek nie robimy tego, to w ekstremalnych tylko przypadkach, bo to się raczej nie opłaci. No, nawet na pszenicy nasiennej te efekty według nas nie są zadowalające. No ale w ekstremalnych przypadkach jakichś jarych zbóż, jakichś tych, gdzie ta susza no, czasami się pojawia okresowo, możemy też dzięki tym, że te pola są uzbrojone przez te warzywa, możemy zainterweniować i to zrobić, tak?
Poruszyliśmy temat żniw. W związku z tym chciałam się dowiedzieć, jakich zbiorów w tym roku się pan spodziewa.
W tej chwili jesteśmy po częściowych zbiorach jęczmienia ozimego. Plon był tam 9,5 tony na takim słabszym, że tak powiem, polu. Nie możemy dokończyć zbioru pozostałych tam jęczmieniów ozimych ze względu na pogodę, a tam te pola nawet lepiej się prezentowały. Jeżeli chodzi o skup, no doskupujemy wszystkie asortymenty zbóż i rzepak i kukurydzę mokrą. W tej chwili przygotowujemy się także do suszenia pszenicy, rzepaku, bo pogoda zapowiada się niepewna, więc prawdopodobnie będzie trzeba zbierać te zboża, nie czekając na jakąś lepszą pogodę o podwyższonej wilgotności. Tak? Te baterie silosów i suszarnie, dwie suszarnie pozwalają jednocześnie na przykład przyjmować i rzepak, i pszenicę i dosuszać to i nie ma z tym problemu, że musimy czekać. Tak? Z moich obserwacji warto zebrać nawet tam wilgotniejszą tą pszenicę i ją dosuszyć, niż czekać i trzymać ją na polu, aż powstaną jakieś straty, ona porośnie, nie będzie konsumpcyjna. Mamy taką strategię, no wiadomo, w zbożach nasiennych się tego nie da zrobić, to trzeba zebrać suche, ale jeżeli chodzi o te pozostałe, po prostu już nie czekamy. Jesteśmy w stanie przechować nawet 35 tysięcy ton zbóż. Te największe silosy mają 5,5 tysiąca, Ogólnie mamy silosy od 30 ton do 5,5 tysiąca, więc możemy to podzielić, te asortymenty, jakości. W tej chwili to pszenicę konsumpcyjną to już segregujemy co 0,5 białka, tak? Także tych odmian, tych sortów mamy bardzo dużo, co pomagają nam między innymi ilość tych silosów, tak?
Na szczęście posiada Pan odpowiedni sprzęt do zbioru tychże zbóż. Proszę o nim opowiedzieć.
Kombajn rotorowy, który w nasiennictwie jest niezbędny, tak?
To jest chyba kluczowe.
Nie powoduje takich strat połówek, nie, też lepsze kiełkowanie. Praktycznie co roku mamy kiełkowanie na poziomie 90-100% czystości podobnie, także ten materiał jest rok w rok dobry. Od kilku lat mamy nową czyszczalnię, też już takiej najwyższej półki, więc ten towar jest, jakość tego towaru się znacznie poprawiła. Nową zaprawiarkę mamy od roku, pozwala nam jeszcze lepiej ten towar przygotować.
Ile kombajnów jest w gospodarstwie?
W gospodarstwie są 3 kombajny, też ze względu między innymi na to, żeby mieć czas na wyczyszczenie tego kombajnu, przygotowanie go do zbioru nasiennego, żeby, no to jednak zajmuje trochę czasu, więc potrzebujemy więcej tych maszyn.
Mhm. Jakie inne maszyny kluczową rolę odgrywają w prowadzeniu plantacji nasiennych?
Sprzęt taki jak opryskiwacze, rozsiewacze też musi być wysokiej jakości tak, i posiada tam systemy GPS i precyzyjne rolnictwo, to się przydaje, no, ale to już w tej chwili jest dosyć popularne w Polsce. Nie? I własne środki transportu, tak? Nie korzystamy z jakichś zewnętrznych też, żeby nie dochodziło to do zamieszań. Jakby odpowiadamy w całości w pełni się podpisujemy, jeżeli towar wychodzi od nas, no to w pełni się podpisujemy pod tym, że on jest dobry, odpowiadamy od początku do końca, tak? Od momentu wysiewu do momentu zapakowania. Tak? Pola są deszczowane, więc występuje dosyć duże ubicie ziemi, więc musimy uprawiać głęboko, tak? Najczęściej stosujemy pług dutowy albo top-downa, Horcha Tigera, maszyny, które dosyć głęboko uprawiamy. Ja jestem jak raczej wcześniej próbowałem uprawiać tylko płytko albo strip-tillem i to się jakby nie sprawdzało, tak? To się pojawiało się dużo problemów z nornicami, rolnicami, tu gdzie ze wschodami, tak? Jeżeli gdzieś tam pozostawały jakieś reszty, zbyt dużo było resztek, tak? Więc jestem zwolennikiem głębokiej uprawy, mieszania tej ziemi, ale nie orki, tak? Uprawiamy wszystko uprawiamy bezorkowo i uprawiamy strip-tillem. Tutaj właśnie stoimy przy tym siewniku. To jest strip-till z Waterstadta. Pszenicę uprawiamy w rozstawie 17,5 i uważam, że jest to optymalne, tak, rozwiązanie, ten rozstaw.
Czas na rozmowę z panem Mateuszem Hachułą z firmy RAGT, która na co dzień współpracuje z gospodarstwem pana Szymona. Panie Mateuszu, w jaki sposób firma RAGT wybiera swoich współpracowników?
Bardzo ważne pytanie. Firmy, z którymi współpracujemy, to są firmy, które znamy, które mamy doświadczenie, z którymi współpraca jest oparta na wieloletnich doświadczeniach. Jesteśmy z nimi też w latach trudniejszych, tych łatwiejszych też oczywiście. Dzielimy się swoim doświadczeniem. Jest to oparte w dużej mierze na zaufaniu.
Jak ten rok się przedstawia?
Rok zapowiada się dobrze. No, w tej chwili mamy takie trudności oczekiwania na żniwa, bo te rośliny zaczynają dojrzewać, no, a codziennie pada. No, tak jak wiosna była sucha, to teraz w tym okresie no, praktycznie codziennie pada. Ale sucha wiosna z umiarkowanymi temperaturami to jest sprzyjające. Liczę na dobre zbiory.
Co jest podstawą w prowadzeniu plantacji nasiennych? Dobra odmiana?
W przypadku prowadzenia plantacji nasiennych dobra odmiana jest jednym ze składowych elementów. Nie ma tutaj jednej rzeczy, czyli nie tylko odmiana. Odmiana to jest bardzo ważny element, który musi odpowiadać też gospodarstwu, w którym współpracujemy. Natomiast właściwa agrotechnika, czystość odmianowa, czystość produkcyjna, technologiczna, jest wiele tych składowych.
Co można powiedzieć o tej odmianie, którą mamy przed sobą?
Jest to odmiana Ponticus, jest to odmiana, którą rolnicy doceniają za bardzo dobry plon, stabilny plon, ale przede wszystkim też bardzo dobrą jakość. Jest to odmiana, która na naszym sąsiednim rynku zachodnim jest największą odmianą, jeśli chodzi o udział w strukturze zasiewu w tej grupie jakości. To jest właśnie bardzo duży atut odmiany, która łączy łatwość uprawy, wierność i stabilność plonowania i dodatkowo jeszcze wysoką jakość. To jest jeden z takich ciekawszych produktów, który no po prostu dobrze trafia i dobrze się zachowuje w gospodarstwach. Odmiana, która jest już z nami ładnych kilka sezonów i to jest właśnie to, że rolnicy doceniają i wybierają w kolejnym roku te odmiany, które się u nich sprawdzają. My co roku wprowadzamy jakieś nowości, ale no to jest po prostu, jesteśmy na kolejnym etapie. Tutaj jesteśmy na odmianie, która jest już w jakimś cyklu życia, ma ugruntowaną pozycję, no i taką się cieszymy. W tym gospodarstwie uprawiamy nie tylko Ponticusa, uprawiamy też inne odmiany, ale akurat odmianie, która jest tutaj w tle, to jest odmiana Ponticus.
W jakim kierunku aktualnie podążają hodowle roślin, na co kładą akcent?
Hodowle roślin pracują nad tym, żeby te odmiany, które będą się pojawiały na rynku, które będą zgłaszane do rejestru, które będą też znajdowały się na polach polskich rolników, żeby efektywnie wykorzystywały zasoby, żeby efektywnie wykorzystywały nawożenia. Pojawiają się ograniczenia produkcyjne, czyli ograniczenia, żeby stosować mniej nawozów, mniej środków ochrony roślin, czyli rośliny muszą, te odmiany muszą temu wychodzić naprzeciw. Hodowcy już muszą myśleć kilka lat do przodu, żeby te odmiany mogły sprostać tym ograniczeniom, ale też żeby mogły też dobrze zachowywać się w przypadku zmieniającego się klimatu. Czyli potrzebujemy odmian, które też sobie dobrze radzą ze stresem wodnym. Dotychczas te odmiany, które funkcjonują na rynku, one się sprawdzają. Natomiast patrząc na to, że ten cykl jest postępujący, no to musimy po prostu się też wybiegać, żeby za ileś lat dostarczyć taki produkt, tak jak Ponticus, tak jak odmiana Bilans, która jest już w gospodarstwie, czy odmiana Cayenne, te które odmiany, które się sprawdzają u polskich rolników, żeby dostosować. My te odmiany przed wprowadzeniem na rynek testujemy, prowadzimy doświadczenia oficjalne przez COBORU, nasz Centralny Ośrodek Badania Roślin Uprawnych, ale też prowadzimy doświadczenia nasze prywatne, które nam pozwalają troszeczkę wyprzedzać ten cykl badań. Czyli my wprowadzamy odmiany, które jeszcze czasami nie są odmianami, są numerami, które stają się odmianami dopiero w procesie rejestracji.